Wyobraź sobie, że jeden dzień w roku może zdeterminować kolejne 12 miesięcy Twojego życia. Co byś powiedziała, gdybyś miała możliwość wpłynięcia w pewnym sensie na swoje przeznaczenie poprzez jedynie zmianę miejsca pobytu w ten jeden szczególny dzień? W tym odcinku dowiesz się, czym jest relokacja solariusza i zapewniam Cię, że może to odmienić Twoje życie. Bez względu na to, czy szukasz sposobu na poprawę obszaru kariery, zdrowia czy relacji, zrozumienie tej astrologicznej praktyki może dać Ci nowe możliwości i nowe perspektywy. Zainteresowana? To słuchaj dalej. Ja mam na imię Weronika, a Ty słuchasz właśnie 105. odcinka podcastu Rzęsolożka z Krainy Fiordów nadaje, w którym przewijają się tematy związane ze stylizacją rzęs, astrologią i życiem w Norwegii. Bo te akurat tematy przewijają się w moim życiu, a ten podcast prowadzę ja. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. I teraz tak, zacznijmy może przede wszystkim od początku. Chciałabym Cię wprowadzić do tematu solariusza, bo być może pierwszy raz w ogóle słyszysz tą nazwę. Solariusz jest to horoskop, który wyznacza się na moment powrotu Słońca na ekliptyce do tej samej pozycji, która była w momencie Twojego urodzenia. I wiem, może brzmi to troszeczkę skomplikowanie, ale już spróbuję Ci w prostych słowach wyjaśnić, o co chodzi. Każdy z nas, kiedy się urodził w nie tylko dniu i miesiącu i roku, ale również w pewnej godzinie określonej i w miejscu na świecie, ma taki swój horoskop, czyli obraz nieba w momencie urodzenia, obraz ekliptyki, który pokazuje, gdzie przebywały planety, w jakich znakach zodiaku, planety i światła, czyli Słońce, Księżyc, Wenus, Merkury, Mars i tak dalej. I te planety w bardzo taki szczególny sposób, jeden możliwy tylko, przebywały na terytoriów różnych znaków zodiaku. I to nazywamy tak zwanym horoskopem urodzeniowym, kosmogramem natalnym. I to jest taka nasza mapa naszych, jak ja to lubię mówić, ustawień fabrycznych. Natomiast astrologia jest bardzo bogatą dziedziną i mamy tam różnego rodzaju techniki. I jedną z technik prognostycznych jest właśnie technika solariuszy. I każdego roku, kiedy mamy swoje urodziny, które z punktu widzenia astrologii nie zawsze odbywają się w ten sam dzień. Dlatego, że nasze urodziny astrologiczne to jest dokładnie ten moment, kiedy słońce na niebie co roku jest w tym samym miejscu, co w momencie naszego urodzenia. Czyli na przykład ja mam słońce w zerowym stopniu wodnika i każdego roku to słońce wraca na tą pozycję i to jest ten moment moich urodzin. I na ten moment właśnie wyrysowuje się horoskop, czyli ten obraz nieba I jest to genialna technika prognostyczna. Ja stosując techniki prognostyczne podczas sesji z moimi klientami, zawsze stosuję techniki solariusza, sprawdzam solariusze poprzednie, które miały miejsce i te, które następują u moich klientów. I do tego dokładam oczywiście inne techniki prognostyczne, tranzyty, progresje, tak, bo tam zawsze chodzi o to w astrologii, żeby znaleźć wspólne mianowniki i solariusz jest zdecydowanie jedną z moich w ogóle takich ulubionych technik. On się naprawdę bardzo mocno realizuje. W ogóle solariusz sam w sobie pochodzi już z epoki hellenistycznej, Grecy już używali solariuszy i generalnie współcześni astrologowie zwykle też tą technikę stosują. Ale teraz właśnie chcę Ci opowiedzieć o tej relokacji solariusza, czyli o takim wpływaniu trochę na budowę tego horoskopu solarnego, który wyznacza nam nowy dla nas kolejny rok życia, więc jest dosyć istotnym elementem astrologicznym, prognostycznym. I muszę Ci się przyznać, że to jest kolejna rzecz w astrologii, która pokazuje nam nasze możliwości i ograniczenia w piękny sposób. Dlatego, że jeżeli mamy ten moment naszych urodzin, tak? Ja Ci zaraz już opowiem na moim przykładzie, dlatego że też nagrywam ten odcinek nie bez powodu teraz, bo zawsze kwartał przed moimi urodzinami, czyli gdzieś tam w okolicy listopada, sama korzystam jako astrolog, również mam swoją astrolog od lat tą samą, do której właśnie się zawsze umawiam kwartał przed urodzinami po to, żeby ona mogła swoim okiem opowiedzieć mi o solariuszu moim. I w tym roku wyjątkowo umówiłam się z moją astrolog pół roku przed, czyli 2 kwartały przed moimi urodzinami, ze względu na to, że mój solariusz był bardzo, <laughs> jakby to powiedzieć, nieprosty solariusz, czyli taki rok pełen wyzwań i też trudów, ale też pewnie i rozwoju. I po prostu wiedziałam, że będę chciała go relokować, czyli przemieścić się na globie w czasie moich urodzin, po to, żeby troszeczkę zmienić budowę tego solariusza i właśnie mieć taki trochę wpływ na to, jak zrealizuje się ten mój kolejny rok życia. I po rozmowie z moją astrolog minęło parę godzin, zdecydowałam się na miejsce, w których spędzę moje urodziny, które wyjątkowo w tym roku się odbywają dzień przed normalnymi tymi urodzinami i spędzę te urodziny w Brazylii, bo akurat tam najlepiej mi się układają pewne rzeczy. Ale do rzeczy, bo rozgadałam się, a chciałam Ci właśnie powiedzieć o tych naszych możliwościach i ograniczeniach, które pokazuje astrologia. I to jest mniej więcej tak, że układ planet, czyli to, gdzie znajdują się planety na zodiaku w momencie naszych urodzin, oczywiście Słońce zawsze znajduje się w tym samym miejscu na solariuszu, W miejscu naszego urodzeniowego Słońca. Natomiast inne planety się układają tak jak na niebie akurat toczy się ten piękny planetarny spektakl i mają wpływ na to, jak ten następny rok wygląda. Poza tym, że one się układają na zodiaku, czyli na przykład Mars leży w jakimś tam terytorium Raka, czy Wenus leży na terytorium Wagi, prawda? To dodatkowo układają się domy horoskopowe, które mówią o obszarach życia dotkniętych tymi planetami i też układają się aspekty planetarne, czyli te kontakty między planetami, które powodują, że jest dynamika danego horoskopu. I teraz wiesz, właśnie astrologia relokacyjna, czyli kiedy my zmieniamy miejsce na Ziemi w momencie naszego urodzenia, nie zmienimy położenia planet w znakach. Czyli jeżeli na nasz dzień urodzin, na ten moment urodzin, na przykład Mars przebywa na terytorium Skorpiona, to on będzie tam przebywał gdziekolwiek byśmy na świecie nie byli. Natomiast to, co się zmieni, to zmieni się układ domów, czyli rozmieszczenie na horoskopie tych planet z punktu widzenia domów horoskopowych, które określają obszary życia. Dodatkowo na horoskopie mamy tak zwane osie ascendent, descendent, medium coeli, imum coeli, które również odpowiadają pewnym obszarom życia. I kiedy się przemieszczamy po równiku jakby, <laughs> bo to jakby po równiku na popołudnikach nie działa, tylko jakby po, no wiesz, na prawo i na lewo na mapie, to dodatkowo możemy te planety niektóre ułożyć blisko osi, co powoduje, że planety mają silniejsze działanie. Jeżeli wchodzę tutaj w jakieś takie szczegóły, których do końca nie rozumiesz, to się w ogóle tym nie przejmuj, dlatego że wszystko idzie zrozumieć z czasem. Ja muszę troszeczkę tutaj takim zaawansowanym językiem też trochę mówić, ze względu na to, że wiem, że moje słuchaczki już korzystały z moich kursów, do których serdecznie Cię zapraszam. I w tych kursach, dzięki tym kursom już wiedzą, jak astrologia, jakie ma podstawy, jak do niej podchodzić. I teraz widzisz, to pokazuje nam, że my możemy na pewne rzeczy wpłynąć, możemy trochę przesunąć te planety, ale często i gęsto wygląda to tak, że coś robimy kosztem czegoś, tak? Że jeżeli coś sobie poprawiamy, to coś możemy sobie jakby w tym horoskopie uszkadzać, tak? Ja na przykład w tym horoskopie moim solarnym na mój nowy rok po urodzinach mam akurat takie układy planetarne, jeśli chodzi o rozkład domów w horoskopie, że zostanie w środkowej Europie byłoby dla mnie trochę jakby, nie byłabym astrologiem, gdybym nie zdecydowała się na wyjazd, bo układy są bardzo, bardzo trudne. Mam planety, które same w sobie mają trudne położenie, mają trudne wobec siebie aspekty, I zmieniając na globie położenie na moment tych urodzin, po prostu mogę sobie pewne rzeczy polepszyć, ale i tak to, co mam do przeżycia w swoim życiu, to, co mam do ogarnięcia w swoim życiu, po prostu ze mną zostanie, więc to też nie jest tak i całe szczęście, że możemy sobie z solariuszem i z naszą przyszłością i naszym przeznaczeniem robić, co chcemy, bo nie wiem, jakby się miało nam w ogóle żyć. <laughs> To nie byłoby chyba zdrowe. W każdym razie, wracając do jakby sedna, bo dostałam parę pytań też a propos tej relokacji solariusza, jak wspomniałam u mnie na social mediach, że nagrywam taki odcinek i pytały się mnie osoby, czy taki solariusz, co dalej, co jak wrócimy po tych urodzinach z tym solariuszem. Solariusz z punktu widzenia astrologii działa jak roczny tranzyt, czyli jak taki roczny aspekt, coś, co przez cały rok na nas działa i się w pewien sposób realizuje. Natomiast fizycznie warto być w danym miejscu na świecie, choć jest jeszcze jedna technika, która wynika z alchemii planetarnej, z magii planetarnej i ona jest związana z przyciągnięciem takim symbolicznym danego obszaru geograficznego, bo na przykład, wiesz, no jakby umówmy się, nie zawsze można wyjechać. Akurat ja też sobie pozwoliłam na ten wyjazd do Brazylii w styczniu. No, nie było to dla mnie łatwe, ale no, gdzieś tam mam taką możliwość, że mogę wyjechać, tak? Ale jeżeli na przykład ktoś ma solariusz dobry, nie wiem, w bardzo jakimś odległym zakątku, nie ma możliwości wyjechać, to nie jest tak, że wszystko stracone, bo tutaj właśnie możemy się zabawić alchemią planetarną i zapewniam Cię, że to działa. A w jaki sposób to działa? Chodzi o symboliczne przeniesienie energii danego miejsca. Czyli jeżeli wiesz, że na przykład dobrze by było, żebyś w momencie swoich urodzin była, powiedzmy teraz, nie wiem, szczelam, w jakiejś Japonii, tak? To możesz sobie na ten moment, po prostu na te parę godzin, na ten moment wyznaczony, zorganizować jakiś taki japoński klimacik, tak? Zamawiasz sobie sushi, nie wiem, włączasz sobie jakiś japoński serial albo jakąś japońską muzykę, czytasz jakąś japońską książkę. Chodzi o to, żeby w sposób symboliczny, energetyczny wejść w dane miejsce geograficznie. I ja wiem, że to brzmi jak w ogóle czarna magia, ale to jest magia i to jest właśnie korzystanie z materii w sposób, no taki, że tak powiem, symboliczny, ale to działa. Zapewniam cię, że to działa. I teraz jeśli chodzi o wyznaczenie solariusza i jak w ogóle to się oblicza. Są do tego oczywiście programy i ja bardzo serdecznie polecam bawić się tym, sprawdzać, jak to wygląda, nie bać się korzystać z tych solariuszy. Natomiast też trzeba mieć świadomość tego, że Technika interpretacji solariusza wymaga doświadczenia, ogromnej wiedzy i nie jest wcale taka prosta, jak się na pierwszy rzut oka wydaje. Dlatego też myślę, że warto na przykład w tej kwestii skorzystać z sesji u profesjonalnych astrologów. Serdecznie zachęcam, zapraszam do siebie na sesję, ale też do innych profesjonalnych astrologów, którzy popatrzą na solariusz okiem już takim doświadczonym, też praktykującym, bo to dużo zmienia. Jeśli chodzi o samą relokację, też służą do tego programy, żebyśmy mogły osadzić ten horoskop solarny w różnych miejscach na świecie i popatrzeć, jak ta energia w danym momencie się zmienia. No to co? Mam nadzieję, że wprowadziłam Cię choć odrobinkę do tematu relokacji solariuszy i zaciekawiłam Cię tym tematem. Jeżeli coś dla Ciebie jest w tym odcinku bardzo pogmatwane, totalnie niezrozumiałe i w ogóle o czym ja tu mówię, to odzywaj się zawsze chętnie, coś może powiem inaczej, coś może dokładniej będę mogła wyjaśnić. Zapraszam Cię serdecznie do moich już 4 kursów z astrologii. 3 kursy są już na platformie sprzedażowej, na platformie szkoleniowej u mnie na stronie. Podam Ci link tutaj w opisie. Jest to taki cykl Poznaj swoje ustawienia fabryczne z astrologią urodzeniową i są tam 3 warsztaty, które są bardzo dobrze oceniane przez uczestników kursów. I ja też uważam, że są bardzo dobre, w sensie, że bardzo dobrze je zrobiłam. I też mam nowy produkt, astrologię księżycową, ponad 4 godziny warsztatów, ale też tak zorganizowanych na platformie, że bardzo łatwo korzystać z astrologii księżycowej. Jest do tego kalendarz na 12 miesięcy do przodu księżycowy. Piękny temat, bardzo kobiecy temat i bardzo fajny w związku z planowaniem i organizacją codzienności w rytmie księżyca. Mamy tam tematy związane z urodą, ze zdrowiem, z relacjami i w ogóle same, same pyszności astrologiczne. Dobra, kochana, ja słuchaj, kończę. Pozdrawiam Cię cieplutko, serdecznie. Jesteśmy w kontakcie w razie astrologicznych potrzeb, pytań, zapytań i różnych też odkryć. Odzywaj się. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Buziaczki, pa, pa!